Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny i dzisiaj zapraszam Was na film o Turbo plusach, na pewno plusach, czyli prasowanych brokatach z Glam Shopu. Dlaczego zapraszam Was na ten film, skoro już kilka filmików właśnie z tym produktem było na moim kanale? Wydaje mi się, że jest to potrzebne, bo czuję jakąś narastającą niechęć wokół, jeśli chodzi o ten produkt i chciałabym wyjaśnić, jak ja go używam i przedstawić moje 5 sposobów. Ale wróćmy się do początku tej historii. Turbo Plusy są już jakiś czas w ofercie Glam Shopu. Za sztukę płacimy 25 zł, tak jak wspomniałam, prasowany brokat. Ja mam tych sztuk 8, w tym w jednym, jak już widzicie, w wirusie jest denko. Przypomnijmy sobie słocze. Lecąc tutaj od góry, od tego najjaśniejszego, jest to ultrafiolet, następny to Turbo Plus Wirus, świecki, metalowa lawenda, sztos, dziarska zieleń, Poseidon oraz czerwony wirus. Chciałam Wam dobrze pokazać te kolory, dlatego spójrzmy teraz na swatche, prezentację właściwie produktów i chciałam po prostu pokazać Wam, jak one wielowymiarowym blaskiem nas uderzają i mam nadzieję, że Was uderzą też, jeśli nie mieliście wcześniej z tymi produktami do czynienia, dlatego chwilkę spójrzmy, jak one wyglądają. Faktycznie jest ta wielowymiarowość, teraz widzicie w tle wszystkie te produkty. Jest ta wielowymiarowość i mimo, że to jest Turbo Plus, czyli jeden produkt, to z tych, co mam, każdy właściwie prezentuje się inaczej i nie mówię tutaj o kolorze, ale o konsystencji. Ultrafiolet oraz czerwony wirus, one mają taką konsystencję śniegu. Natomiast te, które mają więcej kleju, więcej bazy takiej tłustej, no to wirus, metalowa lawenda i z tych, co teraz patrzę, to sztos i dziarska zieleń. Niektóre mają bazę kolorystyczną, niektóre nie i są toperami. I właśnie tutaj mam na myśli ultrafiolet oraz wirus i czerwony wirus i działają jak topery. Jak je nakładać? Ja nakładam różnie kwadratowo i podłużnie, czyli jak mi się podoba, zależy od okazji. Jeśli, słuchajcie, chcę, żeby mi się nie osypały, no to walę pod spodem klej i to jest mój ulubiony klej do ozdób i to jest Body Art Adhesive od Inglota. Jeśli mi na tym nie zależy i jeśli produkt taki jak na przykład ta metalowa lawenda ma w sobie dużo kleju i jest tłusty w sam sobie, no to właśnie nie nakładam żadnej bazy. Natomiast jeżeli chcielibyście uniknąć osypu, no to polecam, żeby walnąć ten klej. Pierwszy raz Turbo Plusy pokazałam Wam rok temu i tam robiłam dwa makijaże w stylu jedno oko na Maroko, drugie na Kaukaz. Później w tym makijażu byłam w Żabce, dlatego polecam. I wtedy byłam zakochana po prostu w tych produktach i nakładałam je na cienie matowe, co też było moim wielkim błędem. Może nie wielkim błędem, natomiast nie pasowało do mojej powieki, bo moja powieka ma dużo załamań.
Dlatego też one mi się zbierały, zwłaszcza jeśli nakładałam zbyt dużo. Pokazywałam Wam w drugim makijażu także, jak wygląda świecki, z tego co pamiętam, i metalowa lawenda. No właśnie, ta metalowa lawenda zawiera dużo w sobie kleju, tej tłustej bazy, dlatego należy z nią uważać i tak wiecie, sobie troszeczkę nakładać. Zaraz Wam pokażę, jak ja ją nakładałam w jednym z makijaży. Jeżeli chodzi o świecki, to on jest taki bardzo wielowymiarowy, bo tam są i czerwone, i różowe drobiny, i fioletowe. Natomiast on jest też bardzo drobno zmielony, czyli tak jak właśnie ultrafiolet oraz czerwony wirus. Tak. I był też makijaż z Posejdonem w roli głównej. Był tam Posejdon właśnie i wirus. Słuchajcie, wirus to jest, no właśnie, to jest mój ulubieniec, to jest taka wielowymiarowość i on pasuje do tak wielu makijaży, że jeżeli miałabym Wam polecić właśnie jeden, jedyny kolor z mojej kolekcji Turbo Plusów, to jest to właśnie ten Turbo Plus. Turbo Plus Wirus. Natomiast takie coś, co stosowałabym na co dzień, to wydaje mi się, że właśnie ultrafiolet oraz czerwony wirus, bo one są tak najdrobniej zmielone i ten ultrafiolet jest też określany jako znikający brokat, dlatego tak fajnie się mieni, ale nie jest za bardzo nachalny, dlatego jeżeli możecie sobie pozwolić tylko na taki no minimalny błysk, to właśnie ten produkt Wam polecam. To by było na tyle tytułem wstępu. Jeszcze pokażę Wam może jakieś zdjęcia, gdzie były makijaże z Turbo Plusami, ale po więcej zapraszam Was oczywiście na mój Instagram. No właśnie, i jakie są te moje sposoby na Turbo Plusy? Już wiecie, po roku używania wiem, jak sobie z nim radzić i wiem, jak najkorzystniej wyglądają na mojej powiece. Zaczynając od pierwszego sposobu. Pierwszy sposób to jest kreska. I tak jak widzicie na załączonych przebitkach, ja tutaj zrobiłam kreskę. To jest teraz mój ulubiony eyeliner i najlepszy, który posiadam w swojej kolekcji. To jest One Move Liquid Eyeliner i to jest coś właśnie z Inglota. Natomiast jak ja nakładam, mam taki pędzelek, teoretycznie jest to do linera, do kresek i właśnie tym pędzelkiem sobie nakładam. Jak widzicie, ja sobie wybrałam tutaj taki kolor, który to był, chyba to był dziarska zieleń z tego co pamiętam. I nałożyłam go właśnie bez kleju i chciałam Wam pokazać, że trochę mi się tutaj jednak osypało. Jak nakładamy na klej, to nie ma nic takiego i należy zrobić oczywiście odpowiednio cienką kreskę, bo ona mi się później, wiecie, mogła odbijać i dlatego też może nie wyglądała tak korzystnie po jakichś tam kilkunastu latach, co ja opowiadam, po kilkunastu minutach, po kilkunastu godzinach. O, być może to jest odpowiednie określenie. Natomiast na tej czarnej kredce naprawdę te Turbo Plusy robią wrażenie.
Jeżeli nie lubicie na całej powiece, to to jest rozwiązanie. Jeśli mowa o eyelinerze, to właśnie ja tutaj zalecam wodoodporny, bo wiecie jak to jest, jak kąciki łzawią, to fajnie mieć coś wodoodpornego, tak samo nic się tutaj nie niszczy i ta powierzchnia pozostaje cały czas pokryta tym Turbo Plusem i jest jak najbardziej super, dlatego ja polecam. Drugim moim sposobem jest stosowanie Turbo Plusów jako rozświetlaczy. Oczywiście nie mówię tutaj o tych kolorach jak, nie wiem, dziarska zieleń, Jupiter, właśnie sporo tych Turbo Plusów. Chyba z 15 naliczyłam, a ja mam 8, ale wróćmy do meritum. Słuchajcie, jako, moim zdaniem oczywiście, jako rozświetlacz pięknie wygląda czerwony wirus, co też pokazywałam Wam w jednym z ostatnich makijaży, gdzie był i ornament, i tango, i balonowa, jakby co balonówka, możecie się tam wrócić do tego filmu. Natomiast jeśli nie lubicie czerwonego wirusa, to właśnie ten znikający brokat, również ultrafiolet może Wam podziałać jako rozświetlacz. Ja nie nakładam tutaj na żadną bazę, zresztą wszystkie kremowe, suche produkty. Bardzo ładnie się ten produkt czepia policzka właśnie jeśli chodzi o ten czerwony wirus. I tutaj chciałam Wam też pokazać, jak on wygląda, jak zadziałamy z lampą. No naprawdę robi wrażenie, bo tutaj są drobinki i czerwone, i różowe, i żółte, no wszystko, prawie cała feria barw. Trzeci mój sposób to obdarowanie <laughs> wewnętrznego kącika Turbo Plusem. Ten cień, który widzicie obecnie, to jest zielony z najnowszej palety Be Perfect Cosmetics i to jest cień Stories. Ja w wewnętrznym kąciku celowo nałożyłam metalową lawendę i ona, tak jak mówiłam wcześniej, no jest bez żadnej bazy. Jest to taki dosyć no gruby brokat, więc nie trzeba tak dużo walić jak ja. Natomiast ja kontrastowo chciałam sobie tak polecieć z tym kolorem. Uważam, że wygląda rewelacyjnie. Jeśli go umiejętnie nałożymy, to on nie migruje po całej twarzy. Zresztą on ma tę tłustą bazę, ten klej pod spodem, więc po to nakładać jeszcze podwójną dawkę kleju moim zdaniem nie potrzeba. Jeśli chodzi o kolejny sposób, czyli czwarty sposób, to jest Turbo Plus na całą powiekę. Dlaczego by nie? I tutaj w tej roli ja Wam pokazuję właśnie ultrafiolet. I dlaczego? Słuchajcie, ja uważam, że Turbo Plusy, które mają bazę kolorystyczną, nie nadają się jako cienie na całą powiekę, a przynajmniej u mnie, bo wyglądają właśnie tak jakoś brudno, tak wiecie, człowiek by sobie nałożył smołę, dołożył kilo błota i tam jeszcze jakieś gałązki, liście i tak dalej. U mnie to nie wygląda. Natomiast te, które nie mają żadnej bazy kolorystycznej, wyglądają przecudnie i mam tu na myśli właśnie m.in. ultrafiolet, który, no, zobaczyliście już, który tak oto wygląda, prezentuje się na górnej powiece, po prostu tusz do rzęs i no tak już można działać. Ja tutaj nie nakładałam Na żadną bazę, postawiłam na gołą powiekę. Można zrobić oczywiście tak, że nakładamy sobie korektor i na to beżowy cień i na to właśnie ten Turbo Plus. Natomiast ja jako posiadaczka tłustych powiek to uważam, że to jest dla mnie zbyteczne, ponieważ wiecie, ten brokat i tak się zbiera, i tak się powieka tłuści, a on tak fajnie znika, tak fajnie manewruje, współdziała ze światłem, że no przecudnie to wygląda i moim zdaniem baza, oczywiście mówię o moich powiekach, jest tutaj zupełnie zbyteczna, niepotrzebna, tak jak mówiłam. I ostatnim sposobem, który widzicie obecnie na moich powiekach, halo, tak widzicie to, to słuchajcie, jest nałożenie Turbo Plusa na metaliczny cień lub jak wolicie na Turbo Pigment. Ja wolę na metaliczny cień, zwłaszcza taki cieniutko sprasowany, taki leciutki, ponieważ on wybija fajnie blask tego cienia i nie jest jednocześnie tak nachalny, że wiecie, niektórzy nie lubią świecić z kosmosu, no to można właśnie taką opcję zastosować. Jak widzicie, ja tutaj zastosowałam ten cień na coś pomarańczowo-czerwonego i to jest cień Maskarada z palety Drama Mama Adriany Grodkowskiej we współpracy z Glam Shopem. I tutaj sobie nałożyłam na klej. Znowu jest to klej Body Art Adhesive. Nie wiem, czy mówiłam, ale w poprzednim makijażu również nakładałam ten ultrafiolet na klej. I słuchajcie, jak to zadziałało? Moim zdaniem bardzo fajnie. Oczywiście będzie mi się to zbierać, ale słuchajcie, to zbieranie nie jest tak bardzo widoczne jak na matowym cieniu, gdzie u mnie wygląda to z biegiem czasu no po prostu niezbyt ciekawie i można się zastanawiać, co ja chciałam osiągnąć, nie osiągnęłam wtedy nic, a jak nakładamy na tą metaliczną bazę, metaliczny cień, to po prostu jeśli ten Turbo Plus nam się zbiera, to nie wygląda to tak okropnie, a właściwie wygląda bardzo naturalnie i w załamaniach powieki daje to radę. I to by było na tyle w związku z moimi 5 sposobami. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że można oczywiście nakładać i ja też takie makijaże, o, pokażę Wam jeden makijaż. W tym makijażu, a właściwie później już zaczęłam cały czas stosować, jak odkryłam, jaka jest moc tych Turbo Plusów w tym miejscu, to nakładam właśnie pod łukiem brwiowym, ale nie tak bezpośrednio jak rozświetlacz, tylko troszeczkę poniżej i właśnie tam już mi się nie zbiera dodatkowa skóra, więc wiem, że ten Turbo Plus będzie mi się trzymał i bez żadnej dodatkowej bazy jest całkiem w porządku. Mam nadzieję, że ten film Wam się przyda i dajcie mi koniecznie znać, jak jest u Was z Turbo Plusami. Jak widzicie, ja mam 8 tych, tak 8, raz, 2, 3, 8. Mam 8 tych kolorów i służą mi i cały czas ich używam. Natomiast wolę te Turbo Plusy, już teraz po roku używania mogę powiedzieć, że wolę te Turbo Plusy od bazy. Jeśli chodzi o te, które dostępne są w paletach, bo nie wspominałam, oczywiście takie są. Oczywiście W palecie Blask i Cienie 2, tam z tego co pamiętam jest żywe srebro, chyba coś z jagodami czy z jeżynami. Oraz w palecie Alter Ego jest na pewno Pasja i Odrzutowy, nie wiem czy akcent to nie był taki również Turbo Plusik. Oraz w najnowszej kolekcji zmalowanej, czyli w palecie Przebłysk. Dobra, tak się rozgadałam. Kończymy ten film. Dajcie mi znać, jak Wy się macie z Turbo Plusami, czy wolicie Turbo Pigmenty, czy Ultra Perły, co jest Waszym wyborem i czy któryś z tych sposobów, o których wspomniałam, przyda Wam się na co dzień. Ja już się z Wami żegnam, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i pozdrawiam bardzo serdecznie. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Cześć!